Gdzie sztuczna inteligencja przydaje się soloprzedsiębiorcy? Podam Ci trzy przykłady narzędzi, z których ja korzystam regularnie. Pierwsze z tych narzędzi to jest narzędzie, z którego korzystam, bo sam je stworzyłem. Nazywa się Planer Treści. Pomaga generować pomysły na treści. W jeden dzień możesz takich pomysłów wygenerować na cały rok. Co ważne, to są pomysły przyciągające do Ciebie klientów. Mała wielka firma kropka p l ukośnik planer, tam znajdziesz szczegółowe informacje. Drugie narzędzie, z którego też korzystam często, to jest Claude kropka A I, podobna aplikacja do czata G P T, tyle że lepiej pisze, trochę ten język jest bardziej ludzki. Trzecia aplikacja, której używam, to jest Vento, mała wielka firma kropka p l ukośnik Vento. To jest narzędzie do nagrywania ekranu, które też robi transkrypcję od razu w języku polskim, całkiem niezłej jakości, dzięki czemu masz, masz nagranie ekranu od razu z napisami wyświetlającymi się na ekranie, ale też te napisy można przeszukiwać, więc planer treści, Claude i Vento. Planer treści no to jest mój produkt, natomiast ten link mała wielka firma kropka p l ukośnik Vento to jest link afiliacyjny, więc jeżeli wejdziesz przez ten link i, i kupisz, no to ja dostanę z tego powodu prowizję, natomiast twoja cena absolutnie się nie zmieni.